Bardzo dziękuję za zaproszenie. Proszę Państwa, na początek <clears throat> kilka słów dotyczących epidemiologii. Wiemy, że rak gruczołu krokowego niestety jest to bardzo częsty nowotwór w populacji męskiej. Od 40 lat tak naprawdę obserwujemy wzrost zachorowań na raka gruczołu krokowego. Jest to drugi najczęściej diagnozowany nowotwór złośliwy u mężczyzn na świecie. Jak spojrzymy sobie na nowe przypadki, które zostały zdiagnozowane w 2020 roku, to proszę zobaczyć, że patrząc na lata 2013 mamy wzrost w dekadzie o 63%. To, co jest istotne w raku gruczołu krokowego, czynnikiem ryzyka takim podstawowym jest wiek, czyli mediana w chwili rozpoznania około 68 lat, ale również takim czynnikiem są mutacje germinalne w genie BRCA2 czy wywiad rodziny w kierunku raka prostaty. Proszę Państwa, jak spojrzymy sobie na przebieg raka gruczołu krokowego i te przeżycia pięcioletnie, to tak naprawdę nie wyglądają one najgorzej. Dla wszystkich stopni zaawansowania to przeżycie wynosi prawie 97%. Sytuacja zdecydowanie się zmienia, kiedy mamy raka gruczołu krokowego z przerzutami, ale jeżeli rozwinie się oporność na kastrację, czyli mimo stosowania terapii hormonalnej dochodzi do oporności, takie rokowanie w tej grupie chorych jest zdecydowanie niekorzystne i te przeżycia pięcioletnie niestety już wynoszą tylko około 30%. Proszę Państwa, rak gruczołu krokowego wiemy dzisiaj, że to jest również choroba heterogenna. Jednym z czynników to jest uszkodzenie w genach i tutaj mówimy o genach naprawy BRCA1, BRCA2. I te uszkodzenia w tych genach doprowadzają, że komórki nie potrafią naprawić swojego DNA, dochodzi do nagromadzenia mutacji i rozwoju raka gruczołu krokowego. Mówiąc o dziedzicznym raku prostaty, musimy sobie powiedzieć o dwóch sytuacjach. Mamy tak zwanego rodzinnego raka prostaty i tutaj ten rak rodzinny prostaty to jest w przypadku, kiedy mamy zachorowania u co najmniej dwóch krewnych pierwszego stopnia w dowolnym wieku lub rozpoznanie raka gruczołu krokowego u jednego krewnego pierwszego stopnia oraz u dwóch krewnych drugiego stopnia. To ryzyko zachorowania jest podwyższone, jednak niższe niż w przypadku raka dziedzicznego. Natomiast rak dziedziczny to jest w sytuacji, kiedy mamy co najmniej 3 przypadki raka prostaty w jednej rodzinie lub występowanie raka prostaty w 3 kolejnych pokoleniach lub 2 przypadki w jednej rodzinie, przy czym te rozpoznania są przed 55 rokiem życia.
Wiemy, że pewne patogenne mutacje germinalne są uważane jako czynniki zwiększające ryzyko rozwoju raka gruczołu krokowego. Było przeprowadzone takie badanie w Wielkiej Brytanii obejmujące populację ponad 21 tysięcy mężczyzn i okazało się, że w tej grupie około 1,6% miało taką patogenną mutację. Te mutacje germinalne, które prowadzą do raka prostaty, są stosunkowo rzadkie, to jest około 1 na 300 mężczyzn. Natomiast w badaniu takim szwedzkim populacyjnym wykazano, że jednak to ryzyko rozwoju wysokiego raka prostaty czy jakiejkolwiek postaci raka prostaty jest wyższe w grupie chorych, który dotyczy, że chorował ojciec lub dwóch braci chorego. Dzisiaj wiemy, że mutacje BRCA1 i BRCA2 wiążą się ze zwiększonym ryzykiem raka prostaty. Około 12% mężczyzn z przerzutowym rakiem prostaty ma dziedziczne mutacje w genach odpowiedzialnych za naprawę DNA, natomiast mutacje somatyczne, czyli takie, których nie dziedziczymy, w genach naprawy obecne są u 19% chorych z rakiem miejscowo zaawansowanym, natomiast u 23% pacjentów w przypadku oporności na kastrację. Uważa się, że wszyscy mężczyźni z przerzutowym rakiem stercza powinni mieć wykonywane takie badanie genetyczne. Było też przeprowadzone takie badanie Capture, które określiło nam tutaj różne mutacje i te mutacje zostały podzielone na mutacje BRCA1, BRCA2, mutacje w genach naprawy innych niż BRCA i inne mutacje. Dlaczego to jest ważne? Proszę zobaczyć, że w przypadku pacjentów, którzy mieli mutacje w genach BRCA, to rokowanie było tak naprawdę najgorsze. Coś tutaj się zepsuło. Dlaczego jest takie istotne identyfikacja tego statusu mutacyjnego? Dlatego, że w przypadku mutacji dziedzicznych, czyli tych germinalnych, jest to istotny aspekt nie tylko dla pacjenta, ale także dla członków rodziny. Proszę Państwa, dzisiaj wiemy, są dane z badania PROFOUND. Stwierdzono, że u chorych, którzy mieli stwierdzoną mutację BRCA1 i BRCA2, około 50% mutacji to są mutacje germinalne. Dlaczego to jest istotne? Ponieważ wiemy, że badania retrospektywne pokazały, że istnieje związek pomiędzy występowaniem mutacji germinalnych a agresywnym fenotypem choroby. Czyli pacjenci z mutacjami częściej mieli wyższe zaawansowanie miejscowe, mieli wyższy stopień złośliwości histologicznej, czyli ten Gleason powyżej 8 i mieli częściej zajęte węzły chłonne. Dodatkowo Nosiciele mutacji tych BRCA1 i BRCA2 są częściej diagnozowani na zaawansowanym etapie choroby i częściej w tej populacji dochodzi do rozwoju przerzutów. Kolejny bardzo istotny aspekt, że pacjenci z tymi mutacjami niestety mają większe ryzyko niepowodzenia leczenia. Jak Państwo zobaczycie, to pacjenci z mutacją, jeżeli chodzi o odpowiedź na leczenie, ten czas jest praktycznie dwukrotnie krótszy niż w populacji pacjentów, którzy takiej mutacji nie mają. To, co jest istotne, jeżeli oceniamy sobie próbki, to już wiemy, że jeżeli oceniamy te próbki z guza pierwotnego czy zmian przerzutowych, to wiemy, że te mutacje są wczesnymi i stabilnymi zdarzeniami w rozwoju raka prostaty, a więc jakby to potwierdza słuszność przeprowadzenia oceny genów BRCA1 i BRCA2 w tkance archiwalnej. I złotym standardem tak naprawdę dzisiaj jest przeprowadzenie badania molekularnego w materiału z guza pierwotnego, natomiast jeżeli z jakiegoś powodu nie ma możliwości tego materiału pierwotnego, możemy również oceniać z przerzutów. I patrząc na wiek bloczka tkankowego, wiemy, że ten bloczek, uważa się, że ten materiał warto oceniać tak mniej więcej do 10 lat, natomiast materiał starszy niż 10 lat niestety charakteryzował się diagnostycznością na poziomie 50%. Czyli jak diagnozujemy? Ten standard, tak jak powiedziałam, to jest przede wszystkim tkanka archiwalna lub nowo pozyskana tkanka. Ona identyfikuje zarówno mutacje somatyczne, jak i germinalne. Natomiast jeżeli z jakiegoś powodu nie ma możliwości tutaj oceny tych mutacji, mamy alternatywną metodę i tą alternatywną metodą jest ocena ctDNA z osocza. Ona zarówno tutaj również identyfikuje mutacje somatyczne i germinalne. Natomiast jeżeli mówimy o pobranie czy badanie krwi NGS z krwi, to tutaj identyfikuje tylko mutacje germinalne, czyli musimy pamiętać, że mamy około 50% pacjentów, którzy mają mutacje somatyczne, niestety pominąć tą mutację. Czyli kiedy kwalifikujemy pacjentów do wykonywania tych badań? Przede wszystkim w sytuacji, kiedy rozwija się oporność na kastrację, na pewno u wszystkich chorych, którzy mają przerzuty i w przypadku hormonowrażliwego i oczywiście zdecydowanie robimy to badanie w przypadku progresji do opornego przerzutowego na kastrację raka gruczołu krokowego. Dlaczego? Dlatego, że to nam pozwala określić rokowanie, pozwala nam też określić rodzaj terapii i ryzyko dziedziczenia. Dzisiaj, proszę Państwa, mamy już terapie celowane dla takich pacjentów z mutacjami.
To są stosowane inhibitory PARP, są inhibitory PARP w połączeniu z nowoczesnymi lekami hormonalnymi dostępne w programie lekowym B56. Podsumowując, proszę Państwa, przez wiele lat tak naprawdę uważano, że mutacje genów BRCA1, BRCA2 głównie były kojarzone z rozwojem raka piersi i raka jajnika. Dzisiaj wiemy, że też odgrywają istotną rolę w rozwoju raka prostaty. Mutacje w genie BRCA2 to jest około 5%, BRCA1 około 2%. Jest to o tyle istotne, że te mutacje germinalne zwiększają ryzyko, ale przede wszystkim prowadzą do bardziej agresywnej choroby, a więc wykonywanie badań genetycznych na pewno wspierają nam wybór leczenia, umożliwiają objęcie opieką członków rodziny, no i oczywiście stanowią taką kluczową rolę do spersonalizowanej diagnostyki, terapii i profilaktyki. Bardzo dziękuję za uwagę.